Wieje tu po głowie, może blisko. Oto okolica drewutni naszej fundacji. Właściwie nasza drewutnia jest tu. Jest przeznaczona do rozbiórki, ale tej zimy się sprawdziła. W grudniu zamówiłem trochę drewna i to właściwie uratowało sprawę. O proszę. Stary rower Orkan. Odrestaurowany rower Orkan. Nawet przez pracownika serwisu rowerowego w Trąbkach Wielkich. A tutaj składowisko rupieci i 3 metry drewna zamówione właśnie tuż przed zimą, w ostatniej chwili. Ostatnio przyszły trochę skromne czasy, jeśli chodzi o przychody fundacji. A właściwie skromne są one. Przepraszam, musiałem założyć rękawiczkę. Od początku jej założenia. A polega to na tym, że często trzeba samemu zarobić, a potem dołożyć pieniędzy. Stąd pomysł, aby ruszyć bardziej w internet i sfinansować niektóre działania fundacji celem dalszego jej rozwoju. Jak ładnie mi się udało powiedzieć. A więc zabieram się za noszenie drewna. Później mała naprawa w samochodzie. Mam nadzieję, że się uda. Wymienić uszczelkę pod pompą wakuum. Gdzieś leci olej. Strasznie mocno. A silnik był suchy w zeszłym roku. Zacząłem od samej góry, od uszczelki pod pokrywą zaworów, a następnie uszczelka pod pompą wakuum. Takie drobne naprawy, żeby sprzedać w końcu naszego busa. O, są kury. Taki ostatnio popularny motyw na YouTubie. Kambodżański i nie tylko. Dużo kur Polacy mają w Kambodży. Praktycznie każdy się za to bierze, ale jest w tym sens. Też kiedyś będę miał swoje kury. O! A tym samym fundacja będzie miała swoje kury. Pokażę je Wam, bo bardzo ładne są, a szczególnie kogut, szef. Nie boi się. O, gdzieś tam w krzakach widać. Nie boi się nawet mnie.